Obiecałam Wam serię filmików z deserkami jednoporcjowymi. Startujemy, zaczynamy od Kinder Country. 500 ml śmietanki 30, troszeczkę wlewam do 100 g białej czekolady. Resztę umieszczam w misie robota. Śmietanka powinna być bardzo dobrze schłodzona. Do misy robota wrzucam również 250 g serka mascarpone. Do serka i śmietany dodaję 1,5 łyżki cukru pudru. Czekoladę ze śmietanką rozpuszczam w kąpieli wodnej bądź w mikrofali. Ja tutaj włożyłam na 30 sekund do mikrofali. W momencie jak śmietanka się zagotuje, można mieszać i czekolada spokojnie nam się rozpuści. Zaczynamy ubijanie najpierw na najmniejszych obrotach, stopniowo zwiększając je. I w momencie, gdy śmietankę mamy ubitą na 3/4, zmniejszamy obroty miksera i powoli wlewamy białą czekoladę. Gdy już wlejemy całość, zwiększamy jeszcze obroty miksera, tak żeby nam się wszystko dokładnie wymieszało. Jak widać, śmietana jest pięknie gęsta. 1/3 odkładamy sobie do osobnej miseczki. 2/3 pozostawiamy w misie robota. Do mniejszej części dodajemy 2 łyżki nutelli. Może być to Nutella, może być to rozpuszczona mleczna czekolada. Ja tutaj użyłam nutelli, ponieważ jest szybciej. Wszystko dokładnie mieszamy do połączenia się. Do jasnej masy dosypujemy 1,5 szklanki płatków kangus i wszystko dokładnie mieszamy. Przepis, który Wam podaję, jest na 10 sztuk deserków, więc przygotowuję tutaj 10 pojemniczków. Każdy pojemniczek ma 150 ml. Takie pojemniczki możecie zamówić przez Allegro. I teraz rękawem cukierniczym wyciskam sobie białą masę z płatkami Kinder Country. Oczywiście możecie nałożyć łyżką, tylko tutaj możemy pobrudzić sobie kubeczki, a ja chciałam, żeby wyglądało to bardziej estetycznie. Wyłożoną masę do kubeczka możemy tutaj delikatnie wyrównać. Możemy też zostawić tak, żeby nie wyrównywać całości. Do drugiego rękawa cukierniczego przełożyłam sobie masę z nutellą i teraz wyciskamy po górze.
Na koniec posypujemy płatkami kangus. Tak dla dekoracji możemy na samym środku, możemy na całości, bądź tylko w koło. To już wedle uznania. Jak widzicie, takie deserki to bardzo szybka sprawa. Następny przepis, który Wam podam, będzie na malinową chmurkę w takich właśnie pucharkach. Mam nadzieję, że moje przepisy choć troszkę Wam się przydają. Oczywiście w komentarzach czekam na propozycje, co chcielibyście, żeby Wam nagrać, a ja